Witam wszystkich serdecznie. Mamy tutaj 211. Maski nie będę otwierać, bo to jest 2.7 bodajże. Rzędowy silnik. Maski będę otwierać z racji, że jest uszkodzony siłownik. Nie chce mi się jej trzymać, ale tutaj pan przyjechał na pneumatykę, ponieważ tył, jak widać, opadł. Amortyzatory z przodu, ogólny przegląd, skrzynia biegów, wchodzi w tryb awaryjny, w sensie zostanie na przykład na drugim biegu i nie przerzuca dalej, trzeba wyłączyć i włączyć samochód. Nie wiem, co jeszcze tutaj. Nie wiem, co tutaj jeszcze trzeba naprawić, ale mam gdzieś kartkę zapisaną. Klient mi zostawił. Klocki, wentylator chłodnicy cały czas pracuje. Przewód paliwowy jakiś tam cieknie. Także będziemy się zabierać za niego. Jest sobota wieczór, może nie dzisiaj, ale będziemy. I tutaj co chciałem pokazać. Tu mamy taki tłok, ale to jest akurat tłok od Boxera z 14 roku bodajże. Będziemy ten silnik odbudowywać, w cudzysłowie odbudowywać, ponieważ klient sobie zażyczył troszkę inaczej, żeby to było zrobione, żeby to działało. Nie wiem, ile to będzie działać, ale ja powiedziałem, że bo tam była wyrobiona tulejka korbowodu i tłok pukał na sworzniu, nie? I żeby to było dobrze, to tak naprawdę trzeba wszystkie korbowody wyjąć, dać do sprawdzenia, nawet do prześwietlenia. Specjalne firmy są, czy nie ma pęknięć główka korbowodu od tego całego pukania góra-dół. Oczywiście sprawdzić, pomierzyć cylindry. Jeżeli nie mają jaja jakiegoś tam, to jest hon, założyć nowe pierścienie, nowe panewki, oczywiście tulejki korbowodu. We firmie zrobić, sprawdzić tu osiowość, tu wszyściutko, dać nowe panewki i wtedy to miałoby jakiś sens. Ale klient sobie kupił używany tłok.
I tak prosił, żeby to zrobić. Ja oczywiście niechętnie podchodzę do tego, bo ja się pod tym nie podpiszę, bo nie wiemy, co za używany tłok jest, nie wiemy, jest w ogóle z innej parafii. On w tym cylindrze też nie pracował. Także no, klient ma świadomość, że złożę, to będzie oczywiście jeździć, ale jak długo to nie wiem, zero gwarancji i tak dalej, i tak dalej, bo to nie jest zrobione fachowo, nie? Zostawiamy to Ducato, a Ducato <laughs> robię ze względu, bo z polecenia pan przyjechał. Też robię auto z polecenia innych marek, także odbudowuję silniki, także nie ma z tym problemu. I także jest z tym Ducatem, czy tam Boxerem. Tutaj mamy tłok od mojego GL-a. Ja sobie tak zniosłem ten tłok, ponieważ oczywiście szukam części, nie ma, panewki są bardzo drogie, pierścienie są bardzo drogie w serwisie i remont ten by wyniósł grube pieniądze, naprawdę grube. I tak sobie pomierzyłem wszystko, pomierzyłem sobie panewki, grubość panewek mikrometrem oczywiście, większym mikrometrem o większym zakresie pomierzyłem tłoki, cylindry, wszystko jest tak jak ma być. I co tutaj będziemy robić? Tutaj ktoś już kiedyś ten silnik rozbierał, bo sobie naznaczył. To jest tłok ósmy. Tutaj jest oczywiście jakieś zadry, a to akurat ten. To jest akurat wyczyszczone do gołego aluminium. Te kreski to muszę po prostu poprawić, bo tu taki gruby nagar, to jest nieważne. Tutaj tak nie znaczymy na denku. Nie kujemy tego denka, chociaż tutaj nic mu nie jest. Ja patrzyłem na ten tłok, na inne tłoki. To nie jest jakieś głębokie, ale tak nie znaczymy. Układamy w kolejności, ewentualnie myjemy, wszystko otłuszczamy i sobie piszemy flamastrem, który tłok, na którym cylindrze pracował, jak ma przyjść ten sam. Bądź są specjalne znaczniki, albo możemy to narysować sobie zwykłym jakimś szpikulcem, ósemeczkę delikatnie, też będzie ją widać. Ale co chciałem powiedzieć, tłok jest dobry, tej tutaj warstwy ślizgowej tutaj nie ma wytartej, minimalnie tylko, to jest wszystko w normie. Jeżeli by spojrzeć do serwisówki, panewki też nie są złe, aczkolwiek ten samochód kiedyś przyjechał do mnie, ja go odkupiłem, bo klient już nie chciał później go robić. Ja go odkupiłem na uszczelki pod głowicami, tuleje opuszczone. Oczywiście zrobiłem ten blok.
I klient powiedział, że go nie chce. Ja go odkupiłem, tak jak już kiedyś Ci wspomniałem. I teraz tak, ten tłok będę przerabiać pod siebie. Panewki już są wyceniane przez firmę, która się specjalizuje. Nie jakąś byle jaką, tylko taką firmę, która po prostu produkuje panewki, robi szlify wałów, azotuje wały itd., itd. Żeby to działało, bo to ma być tak jak oryginał. W sensie kompozycja i cała panewka. Główne korbowodowe. Wysłane są wymiary, wzór panewek, wymiary, wszystko już mają. I teraz tak. Tutaj cylindry są u mnie idealne w tym GL-u. Pierwsze dwa pierścienie są bodajże 2 mm. Ten nie pamiętam olejowy jaki jest. Szeroki. Ale do czego zmierzam? <clears throat> Zakładam pierścienie swoje, od innego auta. To będą założone pierścienie też od Mercedesa, ale innego. Ważne jest, żeby się... To jest nieważne, jak są pierścienie, ważne są, żeby po prostu nie były pierścienie ani za twarde, ani za miękkie, ponieważ to jest bardzo ważne, żeby z czego jest zrobiona tulej i z czego są zrobione pod tą tulej pierścienie zastosowane, z jakiego materiału, żeby nie było tak, że pierścienie będą się wycierać w oczach, że tak powiem, przez twardość tulei. To wszystko musi być zgrane, dopasowane, tak jak ma być. I ja sobie takie pierścienie dopasowałem. Z tym, że średnica jest to ta sama, co oryginalne te pierścienie od GL 420. Oprócz tego olejowego z dziurkami tutaj, ponieważ on tutaj jest bardzo wąski i dziurki ma takie bardzo małe, pozaklejane. Ja zastosuję szerszy pierścień tutaj, bo w komplecie są dwa identyczne, jeden jest szerszy. Wyczyszczę te rowki i ten rowek poszerzę zwyczajnie. Ten rowek będzie poszerzony do grubości pierścienia, jaką potrzebuję. I te rowki tutaj w takim pierścieniu, to jest pierścień oryginalny od tego, w takim pierścieniu są duże, wyraźne, że po prostu Oleju na pewno nie będzie brać taki samochód. Z racji, że jest inna konstrukcja pierścienia, nie? Ole biorą auta właśnie o tego typu pierścieniach. Jak ktoś właśnie nie zmienia oleju, są zanagarowane, a zanagarować taki pierścień jest bardzo łatwo, ponieważ ma naprawdę bardzo małe te otworki tutaj. Ja założę taki duży pierścień, do duży. Z dużymi otworami pierścień oryginalny, oczywiście z dużymi otworami, szerszy, dlatego muszę ten rowek, <clears throat> ten rowek będzie przetoczony. Rowek będzie przetoczony. Sam go przetoczę sam, pojadę sobie z przyrządami, odpowiednio tłok ustawię, pomierzę bicie, wszystko, żeby nie było, żeby wszystko miało ręce i nogi i zrobię to tak, że to będzie dobrze, na 100%. Przerobię korbowód, w sensie, żeby miał smarowanie sworzeń, bo sworzeń ma smarowanie tylko tyle, ile tam wejdzie oleju. Da radę się przedostać tutaj między tłok a korbowód, tutaj, tam, dlatego ten korbowód jest z góry ścięty. Uważam, tego oleju jest tam zbyt mało, powinno być go więcej, dlatego robię smarowanie dodatkowe sworznia tłokowego w tulejce. To jest kolejna sprawa. No i te panewki będą moje, nie? Moje czy moje. Będą zrobione panewki porządne i będę testować swój samochód, aczkolwiek testować nie muszę, bo wiem, że to będzie działać długie lata na 100%. <clears throat> Ale mówię, nagram taki filmik, że się przymierzam, że już zacząłem coś tam robić. A jak już ogarnę korbowody, tłoki, wszyściutko, zniosę blok, będziemy ogrywać ciąg dalszy. Także będzie wszystko tak jak ma być. Oczywiście tulejki pójdą nowe tutaj w korbowód. Dodatkowe smarowanie. <clears throat> Już to smarowanie robiłem kiedyś w Volkswagenie. W moim Volkswagenie, jak kupiłem z zatartym silnikiem. I to jeździłem, to było 200 koni chyba, czy tam nie, 180 koni, to był program zrobiony. Nie było problemu, tej pory samochód jeździ, bo sprzedałem. Znam dziewczynę, która tym jeździ i nic się nie dzieje. Nic się nie będzie dziać. Także poprawiamy fabrykę. Pierścień, smarowanie. I no to będzie fabryczne wszystko. <clears throat> Na cylindry. Cylindry są wszystkie w bardzo dobrym stanie. Naniosę tylko hon na cylindry. I to jest wszystko. Oczywiście wszystko będzie myte, bo to wszystko leży w magazynie. To wszystko muszę wymyć, dotknąć, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No i ten silnik będziemy składać.
Muszę zrobić uszczelki grubsze pod głowicę, ponieważ tam były planowany i blok, i głowice będą robione, także na pewno muszę tam zwiększyć o ileś setek, <clears throat> bo nie chcę już się bawić we frezowanie tłoka. Wszystko będzie mierzone, pomierzone. Tu nic się nie dzieje bez dokładnych danych, bez dokładnych pomiarów, nie? Także mówię, taką ciekawostkę nagram. Będziemy robić taki tłok, smarowanie i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Także będzie silnik igła. Później się zajmę skrzynią biegów. Od tego mojego GL-a, w sensie dopóki jest wyjęta na stół, mechatronika rozebrana, wyczyszczona, każdy element. Dopiero złożone, zamknięte, wlane olej na aucie, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Także miłego wieczoru, miłego sobotniego wieczoru, jest godzina w pół do 20, jest 20:30. Pozdrawiam wszystkich.